Noc, która uczy milczenia. Na mapie północnej Kalifornii jest kilka miejsc, gdzie droga zamienia się w cień, a wiatr przypomina o wszystkim, co nie zostało powiedziane. Tam, między zatoką a wzgórzami, ktoś zaczął pisać swoją historię nie piórem, lecz pistoletem i nożem, a potem literami wyciętymi w gazetach, znakami i szyframi, które miały stać się jego imieniem. Mówił o sobie Zodiak i kazał reszcie świata słuchać. I pierwsza zima, Lake Herman Road, dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, na odludnym odcinku Lake Herman Road pod Benicią, dwoje nastolatków, Betty Lou Jensen i David Faraday, zatrzymało się, by choć na chwilę wyrwać się z hałasu świątecznych przygotowań. Ktoś podszedł do samochodu. Najpierw padły słowa lub kroki, potem strzały. Dziewczyna upadła na ziemię, chłopak osunął się w aucie. Zima zapamiętała ich imiona, a policja bezsilność tamtej nocy. Ten początek był pozbawiony listów i zagadek. Była tylko cisza, która nie miała jeszcze nazwiska. Druga noc fajerwerków, Blue Rock Springs. czwartego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, krótko po północy, Darlene Ferrin i Michael Mageau siedzieli w zaparkowanym samochodzie na parkingu Blue Rock Springs Park w Vallejo. Auto, które wcześniej odjechało, wróciło. Światła, kroki, dźwięk metalu. Ktoś strzelał z bliska. Darlene zmarła w szpitalu. Michael przeżył z ranami i obrazem napastnika, który wrył się w pamięć. Tej nocy sprawca miał wykonać telefon. Ton spokojny, rzeczowy, jak człowiek zgłaszający kolizję, a nie morderstwo. Odtąd głos i litery będą szły razem. Nad brzegiem jeziora Leszkejkiny Sames Lake Berryessa. dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku nad Lake Berryessa w Napa County Brian Hartnell i Cecilia Shepard odpoczywali na skraju wody. Z daleka obserwował ich mężczyzna. Kiedy podszedł bliżej, miał na głowie czarny kaptur z doczepionymi okularami przeciwsłonecznymi i symbol zodiaku na piersi. Najpierw mówił o ucieczce z więzienia i potrzebie samochodu, potem związał parę i zadał ciosy nożem. Brian przeżył. Cecelia zmarła dwa dni później. Na drzwiach samochodu Hartnella napastnik zostawił napis, daty wcześniejszych ataków, nazwę jeziora, godzinę i słowa by knife, nożem.
Jeszcze tego wieczoru ktoś zadzwonił z budki telefonicznej niedaleko komisariatu w Napa. Głos zgłosił podwójne morderstwo i oddalił się spokojnie w ciemność. Fu miasto i taksówka, Presidio Heights. jedenastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku taksówkarz Paul Stein podwiózł pasażera do Presidio Heights w San Francisco. Na rogu Washington i Cherry padł strzał. Trzej nastolatkowie, patrząc przez okno domu naprzeciwko, widzieli, jak sprawca wyciera wnętrze taksówki i zabiera fragment koszuli ofiary, jakby już myślał o tym, co wyśle w kopercie. trzynastego października do Chronicle dotarł list zaczynający się od This is the Zodiac speaking, a w środku krwawy skrawek koszuli Paula Steina. Ta przesyłka była dowodem, nie anonimowym szeptem, ale palcem położonym na stole przed policją i prasą. W listach padła też groźba wobec autobusów szkolnych. Miasto oddychało płycej. Trzeci. W tym szyfrze jest moja tożsamość. Trzy listy, jeden podpis trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku do redakcji trzech gazet San Francisco Chronicle, San Francisco Examiner i Vallejo Times Herald. Przyszły trzy niemal identyczne listy. Każdy zawierał część zaszyfrowanej wiadomości. Razem składały się na czterysta osiem symboli. Autor domagał się publikacji na pierwszych stronach i groził, że jeśli gazety odmówią, będzie krążył całą noc. Treść szyfru szybko złamano. Wyznał w nim radość zabijania, ale nie zdradził imienia. Kilka dni później w kolejnym liście do Examiner padły słowa, które miały stać się legendą. This is the Zodiac speaking. Po polsku brzmiałoby to jak zimny szept. Tu mówi Zodiak. Od tej chwili znak okręgu z krzyżem przestał być tylko symbolem. Stał się podpisem. Szósty. A jednak słowa szyfry, które miały wystarczyć za twarz jesienią, przyszedł nowy szyfr. Z czterysta czterdzieści. Gęsta siatka znaków, która przez ponad pół wieku opierała się wszystkim. Autor chwalił się, że nie boi się kary śmierci, bo przyspieszy to jego wejście do raju. Tak przynajmniej zasugerował sens zaszyfrowanej wiadomości. Dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku Międzynarodowy Zespół Pasjonatów rozszyfrował Z czterysta czterdzieści.
F B I potwierdziło, że rozwiązanie jest wiarygodne. Zodiak nigdy nie podał imienia. Zamiast tego karmił świat znakiem. I ten znak wystarczył, by każdy rozpoznał jego obecność. Siedem śledczy, mapa zrobiona z pyłu. W tej historii jest miejsce dla policjantów i reporterów, którzy próbowali odkleić fakt od legendy, od Benici i Vallejo przez Napa po San Francisco. To oni zbierali łuski, ślady butów, odciski dłoni z budki telefonicznej, godziny telefonów i korespondencję, która raz była dowodem, a kiedy indziej szumem. To oni wiedzieli, że złoczyńca, który nie zostawia imienia, zostawia wzór, nocne miejsca, pary w samochodach, jezioro i nóż, miasto i taksówkę oraz listy, zawsze listy. A jednak do dziś nikt nie został skazany. Nazwiska podejrzanych przewijały się w prasie, ale pewności nie ma. Zostały daty, miejsca i głos z telefonu, który brzmi w aktach jak suchy komunikat o pogodzie. Epilog. Tu mówi Zodiak. Niektóre opowieści kończą się imieniem. Ta znakiem. Okrąg z krzyżem, papier, który pachnie farbą drukarską i strachem, koperty, które przychodzą nie wtedy, kiedy trzeba. Zima, lato, jesień tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ktoś pisał do nas wszystkich, a my do dziś odpowiadamy milczeniem.